Witam was, jestem Repus. W tym odcinku top pięć przedstawię wam moje subiektywne pięć drzewek w tej rozgrywce. I jest to pomysł zaczerpnięty od widzów w poprzednim odcinku. W takim razie, jeżeli macie ciekawy pomysł na top pięć, to podajcie go proszę w komentarzach, a możliwe, że za kilka miesięcy się pojawi na kanale, dlatego zapraszam was do oglądania. Miejsce piąte. Królestwo Węgier. Uznałem, że Węgry zasługują na piąte miejsce na tym rankingu, gdyż mają jeden fajny cel w drzewku, który potrafi zmienić rozgrywkę o sto osiemdziesiąt stopni, jeżeli, szczególnie jeżeli bot weźmie ten cel, chociaż gracz też nim może namieszać. A jest to dokładnie cel odnowienie protokołów rzymskich i stworzenie sojuszu z Austriakami i Włochami. Nawet nie wiecie, ile to, jeżeli gra się na niehistorycznych, to ile to po prostu ciekawych scenariuszy potrafi stworzyć, zrobienie takiego jednego potrójnego sojuszu tutaj. Ile to potrafi namieszać w Europie. E, jednakże to nie jest tylko drzewko dla bota, powiedzmy. To jest też ciekawe drzewko dla, dla gracza, szczególnie w odnowienie Austro-Węgier. Jest to ciekawe, pomimo że to jest tutaj głównie wojna, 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 ale daje ciekawe claimy. Odnowienie Austro-Węgier. No niektórzy mogą mieć pewien, pewien sentyment do e, Austro-Węgier, na przykład pan Makłowicz. E, w takim razie jest spoko, tylko szkoda, że Austriacy sami nie mogą stworzyć drzewek e, Austro-Węgier, ani dużego państwa austriackiego. Dlatego pozostaje to na rękach, na barkach Węgier. Posiadają również drogę w faszyzm, ale jako gracz rzadko się idzie w faszyzm, co nie. E, posiadają też drogę komunistyczną, ale chyba nigdy nikt nie szedł w komunizm, więc e, szkoda gadać. Ale posiadają ciekawe drzewko przemysłowe, to jest według mnie bardzo spoko. E, gorsze wojskowe, no ale przemysłowe jest bardzo fajne. Jest, jest praktycznie żadne z, te, z tego, oprócz tego może wsparcie urbanizacji, ale tak to praktycznie żadne nie jest bezużyteczne. W takim razie dlatego, z tego powodu pojawiło się na miejscu piątym. Miejsce czwarte. Francja. Z Francją jest akurat taki problem, że ich drzewko było zarówno chwalone, jak i było zarówno hejtowane po, po ostatnim patchu La Resistance, po ostatnim D L C-ku. Wiele osób spodziewało się po prostu bardziej rozbudowanego drzewka, bardziej sensownego, bardziej skupionego także na demokracji, żeby to miało, było po prostu jakoś bardziej rozbudowane. No niestety pod tym kwest, pod tym względem paradoks troszkę skasztanił sprawę. Jednakże całkiem spoko jest tutaj e, ta część drzewka, ta dewaluacja i tak dalej, pójście w ekonomię jest całkiem, całkiem spoko według mnie. Um, jest jednym chyba z lepiej zrobionych ekonomicznych drzewek, pomimo że jest dosyć kr- małe, krótkie i tak dalej.
Sprawa militarna pozostała bez zmian praktycznie, ale tutaj jest ścieżka komunistyczna bardzo fajnie zrobiona, całkiem rozbudowana, na różne dwa, na trzy kierunki z tego co widzę. Też nie jest sens pójścia w nich, z nimi w faszyzm, gdyż są w stanie wtedy zrobić sojusz z Włochami, zaatakować Niemcy w ciekawy sposób, czy zaatakować Wielką Brytanię. Też demokracja, no właśnie demokracja trochę boli, ponieważ ona nie została jakoś tutaj super zrobiona według mnie. Oraz e, marynarka, a lotnictwo to szkoda gadać, wiecie, szkoda z czego strzępić. E, dlatego z tego powodu e, Francja pojawiła się dopiero na czwartym miejscu. E, jednakże uważam, że jest kilka ciekawych kierunków, w którym można pójść tą Francją, dlatego się pojawiła w tym rankingu. Miejsce trzecie, Chiny oraz Mandżuria. Postanowiłem te dwa państwa umieścić na jednym miejscu, ponieważ trudno mi było zdecydować, które jest lepsze. A według mnie obydwa mają ciekawe drzewka, no i no jedno i drugie to są niby takie legalne Chiny, można powiedzieć, bo tutaj rządzi Piui. A co do państwa chińskiego, no ciekawe drzewko, bardzo mi się podoba e, sy-, e, sprawa z inflacją, ciekawie zrobiona, szczególnie, że po niej wchodzą też decyzje z inflacją, a dlatego według mnie bardzo dobra mechanika i za to bardzo plusuję. Taka mechanika według mnie powinna być w innych państwach, ponieważ chyba Stany Zjednoczone mają zwiększenie podatku, czy jakieś inne państwo ma zwiększenie podatku i to jest praktycznie wielki plus, bo to zmniejsza koszt, fa-, em, zmniejsza fabryki cywilne. A według mnie to jakaś inflacja powinna za tym stać, czy coś w tym stylu, żeby właśnie trzymać w ryzach takie, takie cele narodowe. E, misje zagraniczne są spoko zrobione ogólnie dla całych Chin, bo to nie jest tylko, e, państwo chińskie, ale są też pozostałe te wo-, ci watażkowie mają podobne drzewko, e, drzewko tutaj dyplomacji. Jednakże Chińczycy mają jeszcze, źle kliknąłem, przepraszam. Chińczycy mają jeszcze bardziej rozbudowane tutaj, o, jako że to są główne Chiny, mają lepiej rozbudowane to drzewko. E, tutaj industrializacja, not bad, not bad, mogło być według mnie lepiej, trochę krótkie, no, wojskowość to dopiero szkoda gadać, ale według mnie to jest dobre. A co dopiero u Mandżurii? U Mandżurii mi się bardzo podoba, e, ponieważ też mają tutaj podobne dyplomatyczne i tak dalej, chyba takie, nawet chyba wręcz identyczne, ale mi się podoba zarówno ścieżka, to ten, ten moment mi się podoba wyboru, ponieważ jak gramy Japończykami, bardzo liczymy, że pójdą w posłuszeństwo, będą się rozbudowy-, rozbudowywać, jakby powiedzieć, dla, na naszą korzyść. Ale asertywność też jest bardzo spoko, szczególnie jak się gra Mandżurią, ponieważ można się o-, e, odłożyć od Japonii i to rzeczywiście sama Mandżuria jest ciekawym państwem, bo jest dosyć wymagającym, a można za pomocą nich również Chiny odtworzyć. Dlatego według mnie Mandżuria jest bardzo dobrym drzewkiem oraz pa-, państwem do grania. Dlatego Chiny i Mandżuria znalazły się na trzecim miejscu, mają dosyć identyczne drzewka, dlatego nie chciałem osobnych miejsc im zostawi-, dawać, chociaż mają też obydwoje ciekawe drzewka.
Miejsce drugie. Wielka Brytania. Wielka Brytania posiada ciekawe drzewko. No, tradycyjnie. Miejsce drugie. Wielka Brytania. Wielka Brytania posiada ciekawe drzewko, które, które potrafi wpłynąć na Europę oraz ogólnie na świat. Um, zarówno jak gra się botem oraz zarówno jak gra się graczem. Um, mogą pójść w faszyzm, co daje ciekawe ścieżki e, sojuszu na przykład z Włochami e, oraz później zdobywania i odbijania kolonii. To też jest bardzo ciekawe. Bardziej by się nadawało, jakby Hearts of Iron cztery byłby grą bardziej nastawioną na dłuższą rozgrywkę, to wtedy byłoby rzeczywiście e, wspaniałe drzewko, żeby zjednoczyć kolonię pod faszyzmem. Bo też jest ścieżka komunistyczna, nie najgorsza, tylko niezbyt rozbudowana, nie, nie aż tak rozbudowana jak faszystowska według mnie. E, tradycyjna e, ścieżka demokratyczna oraz polityki kolonialne. Można albo pójść w dekolonizację, nieważne jako, e, jako jaki kierunek, czy faszyzm, czy komunizm, e, albo można pójść, znaczy nie, akurat tutaj nie, tutaj to, faszyzm to nie można pójść. Ale tutaj też jest drzewko po prostu ciekawe, żeby wzmacniać te swoje, e, te, te swoje państwa marionetkowe, dzięki czemu utrzymamy ich pod sobą, je pod sobą i będzie można I będzie można właśnie walczyć, żeby je utrzymać, pomimo że niektórym będzie chęć niepodległości rosnąć. To plus drzewko ciekawe, które również jest w całkiem sporym sensie zależne od napięcia światowego, sprawia, że według mnie po prostu jest to bardzo dobre drzewko. Troszkę usprawnień by się przydało, bo nie mówię, że jest idealne, ale moim zdaniem jest po prostu zrobione dobrze. Nie ma tutaj zbyt, nie ma do czego się, nie ma zbytnio do czego się przyczepić. I według mnie to jest właśnie przykład dobrego drzewka. I miejsce pierwsze, według mnie najlepsze drzewko w całej grze. Drzewko niemieckie. A dlaczego? A dlaczego? Olejmy już nawet tą stronę, tą stronę drzewka olejmy, ona nie jest istotna. Ważny jest Kajzerek. Kajzerek, który przychodzi w dodatku Waking the Tiger. I to jest piękne drzewko, gdzie przez kilka lat, jak Hitler tam napierdziela i zwiększa to napięcie światowe, my po prostu jesteśmy dosyć pokojowi, a i tak się rozrastamy, gdyż e, bo jesteśmy w stanie utworzyć Austro-Węgry, później jesteśmy w stanie ich pokojowo wchłonąć, idziemy w marynarkę, od, e, odnawiamy e, monarchię e, oraz mamy wojnę domową na początek, co jest też ciekawe, ponieważ możemy sobie ciekawie zrobić po prostu tutaj mobilizację i tak dalej, i tak dalej, więc e, według mnie jest to spoko sprawa. E, Nadrenia tutaj i tak dalej, drzewko Hitlera też nie jest złe, takie tradycyjne, ale według mnie uh, Waking, to z Waking the Tiger jest po prostu wspaniałe, też są fajne achievementy właśnie pod Waking the Tiger e, oraz, e, oraz tutaj walka o kolonię również niemiecka.
A też jest ważna kwestia ekonomiczna, bo to jest bardzo O P tutaj drzewko ekonomiczne. To, że możemy zrobić właśnie gospodar-, możemy zrobić, em, fabryki wojskowe w, w Węgrzech, Ru-, Rumunii, możemy ich udobruchać, e, ze sobą, żeby byli, e, żeby współpracowali z nami, ze sobą. E, no tutaj wały atlantycki, zachodni, wschodni. Oraz tutaj, to jest bardzo ładne, tutaj fabryki cywilne sześć, kolejne fabryki cywilne sześć, dodatkowy zespół od razu, tutaj syntetyczna guma, no to dlatego jeżeli pójdziemy właśnie w rafinerię, to jeszcze kolejne bonusy nam to daje. E, dlatego, no po prostu według mnie jest to bardzo dobrze zrobione drzewko, no nic dziwnego, skoro Niemcy są takim main państwem. E, nie to co w Z S R R, które też powinno być main państwem, a cały czas ma słabe drzewko według mnie technologiczne. Na wydanie gry byłoby, znaczy nie technologiczne, tylko celów narodowych, według mnie na wydanie gry byłoby spoko, ale tutaj to jest przykład, żeby jak robić drzewko po prostu. To jest taki kompletny przykład, jak zrobić zarąbiste drzewko. Szczególnie z zarąbistą alternatywną historią. Według mnie po prostu Paradox powinien bardziej przysiąść do takiej alternatywnej historii, e, i bardziej się na niej skupić niż bardziej na jakiś, o tu w komunizm, tu w faszyzm, tu w demokrację, tu w to, tu w to. Według mnie tak powinna wyglądać po prostu alternatywna możliwa historia, ponieważ fajnie się po prostu gra i ja pomimo, że już achievement raz zrobiłem, to grałem na, w, ty, w tym kierunku sobie tak for fun po prostu dwa razy, no to jest po prostu fajna rozgrywka, przyjemna rozgrywka, e, i to tak alternatywna historia powinna wyglądać w celach narodowych. I to byłoby tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Proszę podajcie, e, propozycje na kolejne, e, top pięć w, e, w komentarzach, jeżeli macie jakiś pomysł. E, rzeczy, żeby to był oczywiście jakiś tutaj kreatywny i fajny pomysł, też byłoby miło. A co do następnych serii, jutro się pojawi odcinek z Medal of Honor Allied Assault, a następnie pojawi się seria z Hearts of Iron cztery i to będzie tak na zmianę co drugi dzień się pojawiać na kanale. Chcę przetestować tego rodzaju formy odcinków, gdyż widzę, widziałem, że Game Dev Tycoon nie najgorzej się oglądał, a chętnie bym również ograł inne gry niż tylko gry Paradoksu. Dlatego mam nadzieję, że będziecie oglądać, a przynajmniej zajrzycie na chwilę na jutrzejszy odcinek na, z Medal of Honor. I do zobaczenia właśnie do jutra, lub jeżeli inne odcinki chcecie obejrzeć, to nawet do dzisiaj. Na razie, cześć, pa!